Zori, za nami bardzo udane popołudnie przy Limanowskiego, 13. domowe zwycięstwo w tym sezonie PKO BP Ekstraklasy. To był ważny mecz dla kibiców i ważny mecz dla Was, patrząc na to, co się dzieje w tabeli, więc te nastroje mogą być bardzo dobre.
No tak, myślę, że dla nas każdy mecz następny jest najważniejszy, także obojętnie z kim gramy, to tak musimy myśleć, że to jest najważniejszy mecz i tak podchodzimy zawsze. Na szczęście dzisiaj się udało, wygraliśmy, bardzo ważne spotkanie. Jeszcze więcej tak cieszy, że wiemy, ile to znaczy naszym kibicom i tutaj przy naszej własnej publiczności czujemy się pewnie, dobrze i to powtarzamy.
A jak możesz ocenić samo spotkanie? Bardzo dobrze się dla nas rozpoczęło i jeszcze lepiej skończyło.
No tak, dobrze, że szybko strzeliliśmy bramkę, później tak trudne spotkanie było pod kątem, oni byli agresywni, tak trochę tak, no byliśmy przygotowani na to, ale było ciężko grać przeciwko tego. Staraliśmy się, walczyliśmy i tak jak mówisz, dobrze zakończyliśmy tam. Myślę, że wszystko w obronie mniej więcej tak kontrolowaliśmy i na końcu myślę, że zasłużono zwyciężyliśmy.
Dzięki, Zori, walczymy dalej.
Dzięki.